Hopmon jednak się tak zdecydowałem. Wow! Petardy! Okej. To jedziemy teraz tam. I musimy uaktywnić petardę. By chyba zniszczyć most, w którym popłynie łódka. Po każdym takim zniszczeniu takiej petardy pojawi nam się przeciwnik.
Hurting you my skill.
Chyba tak z 50 HP, może będziemy wzrastać, zaraz zobaczymy i będziemy musieli go wyeliminować.
As you see, I've learned well.
Okej, kolejna petarda. I za niedługo kolejny przeciwnik. Okej. Co oni tak plują? To nie rozumiem.
Now you shall see
O, chyba o 10 HP więcej, nie wiem. A go będzie łatwo zniszczyć.
I shall have them carry your body out to the bog, for surely that's where you make home, amidst the other toads and lizards.
No i nie wiem, czy się kolejny pojawi taki mini boss. Uuu, ale fajnie się rozbłysło. Nie, jednak nie. Dziwne, że nie idzie nigdzie wpaść, bo jest niewidzialna ściana. Trochę mogli tam zrobić, że jak się wpadnie do wody, to się zginie albo coś takiego. Nie wiem, nie pomyśleli o tym twórcy gry. Kurde, skrzynki rozwalają, nie. O, kurczaki hojne. O nie, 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 nie. To jest jeden z tych momentów, które nie lubię. Musimy szybko ugasić. W ogóle, żeby nie doszedł do tego, by zapalił tą oto minę. Zapalnik, kurde, nie wiem jak to nazwać. Brakuje mi słów do określenia. Muszę nad tym popracować kiedyś z moją wymową. Oj, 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 oj. Chyba zawsze czerwoni tacy. Chyba czerwoni nasi wrodzy zawsze będą odpalać ten zapalnik. Kurde, nie mam obrony. Gubię słowa i jeszcze... Kurde, nie za ciekawie, nie za ciekawie. Okej. O, i do beczki. Okej. Ciekawe, czy się żony ich pomyślą. O nie, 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 ale schrzaniłem. Oj, oj. Cudem udało się. Oj. Co będzie? O nie. Oj, oj, oj. Dobrze, że wtedy nie mogą zaatakować. Szybko, szybko, szybko. Atakujemy.
The entire room is rife with your particular odor.
Żeby nas nie zniszczyli. Wow, to było piękne. O nie, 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 nie. Ja już myślałem. O nie. Mało HP.
O kurczak. Kolejny pirat. Aż dwa. No nie, niech mnie nawet ci piraci nie denerwują. Czemu nie mogę tego? Co jest grane? Wygrałem?
Barbossa!
Uch.
Can you lead us to Davy Jones' locker?
Nie myślałem.
That's Captain Barbossa, Turner.
O, ale to będzie koniec tego odcinka. Nie wiem, czy był za ciekawy. Czy był lepszy od tamtych. No ale postaram się, żeby były lepsze odcinki. Może inna seria będzie, wiecie, już wyeliminuję wszystkie błędy, wiecie, głupie zachowanie, wszystko. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Od następnej tej serii i postaram się jeszcze do końca tej. To komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie. Na razie.